Witajcie, dzisiaj jesteśmy na torze Modlin, gdzie odbywa się event Kawasaki dla użytkowników motocykli Kawasaki, którzy się tutaj licznie zjawili. Zaraz ich zapytamy, jak się jeździ, jak się jeździ, jak się jeździ.
Cześć, witam Was dzisiaj na pierwszym z cyklu szkoleń z Moto Akademii Kawasaki, gdzie naszym zadaniem i naszym celem jest podnoszenie kwalifikacji jazdy użytkowników Kawasaki, zarówno w warunkach drogowych, jak i w warunkach szosowych, no bo stawiamy na bezpieczeństwo, wszyscy chcemy jeździć bezpiecznie, a nie ma nic lepszego niż podnoszenie swojej kwalifikacji poprzez szkolenia z doborową kadrą instruktorską. I to dzisiaj na tu na torze Modlin mamy okazję obserwować.
Não para.
Polecam Moto Akademii Kawasaki. Bawię się świetnie, szlifuję swoje umiejętności i czuję się zaopiekowana wodą i lunchem. E, świeżo po kursie prawa jazdy, żeby po- podszkolić inne umiejętności bardziej przydatne.
Serdecznie polecam szkolenie z Kawasaki. Można podnosić swoje umiejętności, fajnie spędzić czas, także polecam serdecznie.
Co można powiedzieć? No, jest super. Fajne jakieś przejazdy podnoszące umiejętności. A druga część będzie, myślę, bardziej taka do pojeżdżenia, więc super.